Cieszymy się bardzo, że tak licznie Państwo się zjawili. Jest nam również bardzo miło, że pierwsza odsłona drugiej Ogólnopolskiej Wystawy Znaków Graficznych e, zaczyna się w Gdyni że, i że zaczyna się w Centrum Designu Gdynia.
Pierwsze tego typu wydarzenie od e, przeszło czterdziestu sześciu lat. Pierwsza ogólnopolska wystawa była zorganizowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku w Warszawie przez Związek Polskich Artystów Plastyków e, i od tamtego czasu nie było e, podobnego wydarzenia. E, w zeszłym roku, pracując nad swoją pracą dyplomową, która dotyczyła właśnie znaków graficznych, e, dziedzictwa projektowego w Polsce, e, wpadłem na materiały, które dotyczyły tamtej wystawy i e, siłą rzeczy postanowiłem odtworzyć ją i zrobić drugą edycję.